Siemanko, cześć, jestem Pocisk. No i w tym odcinku chciałem wam powiedzieć coś o czymś tak naprawdę dla mnie smutnego, ponieważ teraz nagrywam z tabletu. No i tak będzie przez najbliższe jakieś 4 dni, ponieważ niestety mój telefon zaczął odwalać bardzo dziwne rzeczy. No i od wczoraj nie da się naprawdę prawie że nic na nim zrobić, ponieważ dosłownie odmawia mi posłuszeństwa. Jest to możliwe, że był naprawdę bardzo dobry telefon. Jest to Xiaomi Mi 8. No i powiem wam, że po prostu zaczął odwalać naprawdę dziwne rzeczy. Zaczął wczoraj, po prostu byłem sobie z tatą na torze, tam robiliśmy jakieś rzeczy, coś tam myliśmy gokardy. No i chciałem sobie zobaczyć live'a u mojego kolegi, znajomego. No i po prostu telefon sam się włączył, zresetował się. Ja nic nie naciskałem, po prostu wyłączył się i tak jakby od nowa się włączał. <clears throat> Tak jak odbieracie go na przykład ze sklepu, jak kupiliście sobie nowy telefon, to tak się włączał. No i tak było 3 razy pod rząd. No i zmartwiło mnie to. Tam spróbowałem sam go zresetować po prostu. No ale on tam jakieś napisy mi pojawiał dziwne, że czy na pewno chcesz zresetować swój telefon i w ogóle. A ja wtedy też nic nie naciskałem. No i w sumie zaraz pokażę wam, jak to będzie, ponieważ przez pierwsze jakieś 2 minuty pojawiły się jakieś dziwne napisy. No i teraz zobaczcie sami. No i ogólnie, gdybym jeszcze tam chwilę na nim spróbował coś popracować, coś porobić, to tam sam siebie po prostu uruchomiłby się ponownie. Tak jak tutaj macie uruchom ponownie, tak jak wam się... No tak jak mówię, jakbyście ze sklepu kupili sobie nowy telefon, to tak samo by było dosłownie. No teraz próbuję coś tam zrobić, teraz... No i znowu to samo, ja nic tam naprawdę nie dotykam. Tutaj nie pokażę wam teraz mojego kodu do telefonu. Naprawdę martwi mnie to, ale już z tatą żeśmy uzgodnili, no i wczoraj zamówił mi nowy telefon, będzie to również Xiaomi, będzie to Redmi Note 9S. No i co? No, będę nagrywał teraz z tabletu przez najbliższe kilka dni. No i co? Elo, do następnego.